Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, a to jest kolejny odcinek z gry Brawl, a dzisiaj kontynuujemy akcję z naszą władczynią marionetek. Poziom będzie się nazywać Szczur Laboratoryjny. Na samym starcie chciałbym przeprosić za mój y, głos. Jestem tak naprawdę chory, jakby nie patrzeć.
Ach, stare laboratorium. Tutaj cię stworzono, tak jak wszystkich moich poddanych.
Zaraz dokończę.
Szukasz czegoś konkretnego? Może mogę pomóc?
Jestem y, jeszcze tak naprawdę przeziębiony, dlatego w niedzielę nie było odcinka. Ale postanowiłem, że skoro się już lepiej poczułem, to nagram chociaż jeden.
Widzisz tę sterty lalek? Byłaś jedną z nich.
Dobra.
Jednym z eksperymentów zabawkarza. Błędem błędu. Nic tu nie znajdziesz.
No może i tak. Może i masz rację, stary.
Wróć, coś mi się nie zgadza.
Yy, dobra, co my dostaliśmy?
Kulo? A jak to działa? A nieważne.
Dobra, dobra, dobra. Co ja? Kto mnie zabił? Przepraszam bardzo, halo.
Myślę, że już to przerabialiśmy.
Nie trafię go, za daleko stoi. Dobra, położę tu bombę, bo on troszeczkę mi utrudnia życie. A my sobie zrobimy to w... A co to robi?
A, czyli to taka mini czarna dziura dla ubogich, która na końcu ogłusza.
A, właśnie. Zabija od razu. Ej, to fajne, fajne.
To wszystko?
Podoba mi się ten y, super atak.
Nie jestem pod wrażeniem.
Tylko fajnie jakbym y, ulepszył troszeczkę y, te, jak to się nazywa? Y, siłę, właśnie, moc bomby. To by było w porządku. W ogóle to jest świetne, że ona może tym atakiem zabijać. Dobra, cyk. Albo ogłupiać, jeżeli nie trafię w daną postać od razu. Dobra, zginął. A my weźmiemy sobie jeszcze power-upa po drodze.
Zabiłaś moje sługi. W ten sposób demonstrujesz odmowę. Hmm. Uznam, że wciąż się zastanawiasz.
Dobra, połóżmy tutaj bombę i poczekajmy. Dobra, i lecimy. Myślę, że tutaj też na spokojnie możemy położyć. Tu powinienem zdążyć. Zdążyłem. Dobra, okej. Jeszcze y, tego ulta nie mamy, ale mam nadzieję, że już niedługo.
Drogę blokują bardzo ostre kolce. To taka arbitralna przeszkoda, co? Architekt musiał mieć zły dzień. O, jeszcze więcej dźwigni.
Do najpiękniejszych nie wygląda, no. Przyznam.
Osobiście dźwignie w ogóle mnie nie kręcą, ale cóż, jestem tylko głosem w twojej głowie. W tym miejscu mamy dwie dźwignie.
W mojej? W mojej czy w jej głowie?
Pociągnięcie za obie spowoduje... No na pewno coś tam spowoduje.
Dobra, fajnie, że nam powiedziałeś. Jakbyśmy tego już z poprzednich postaci nie wiedzieli. Czemu takie dziwne ścinki są znowu?
Czujesz to?
Już ja nie wiem.
To smród smaru i spalonych snów.
Wcześniej było chyba dobrze, a teraz jakoś tak dziwnie zaczęło to wszystko działać.
Dusze moich ofiar są tu utylizowane.
Dobra, otworzyło nam się tutaj przejście. Tam na lewo widziałem, że mamy za, zamknięte. A więc sprawdźmy z prawej. Nie, z prawej też jest zamknięte. Czyli gdzieś z lewej musi być. Dobra, jak najszybciej się tam dostańmy.
Aby nie tracić czasu. O, tu jest dźwignia. Patrzcie, jak ją ukryli, no. To nieźle. E, tu na dole jest dźwignia i tam u góry widzę kolejną. A, to jest jakaś taka zepsuta. O nie, tu mamy już przeciwników do pokonania. Jeszcze źle bomby położyłem, jak... Patrz, strzelił mnie, co za gnój. A, dołem sobie wyszedł. Myślałem, że go zamknę, ale tak jakoś tak niezbyt poszło. Siedź tam, bo mnie pozabijasz. Okej. Tu położymy jeszcze. I tutaj, tu się schowam. Ej, jeden zginął. Nie. Chciałem, chciałem go zamrozić. Jeszcze źle bomby położyłem, naprawdę? Dlaczego mi bomby się nie chcą kłaść tak, jak ja bym chciał? No i po prostu po mnie przeszedł. Przecież to nie jest logiczne nawet trochę.
Przyzwyczajasz się już do tych obskurnych ścian?
Zamknij się, człowieku.
Słusznie, trochę tu zabawimy.
Bardzo się cieszę. Mi się tu bardzo podoba. To jest coś, co mógłbym robić całe życie. Żartowałem oczywiście. Dobra, może chociaż jeden zginie. Albo nie. No bo po co? Dobra, ten zginął. Jak się cieszę. Nie w tą stronę, człowieku. Yy, kobieto. Yy, no. Dobra, on jest zamrożony i powinien zginąć. Dobrze, udało się. Pięknie, ładnie. Lecimy dalej. Tu jest dźwignia? Nie, nie ma. Gdzie teraz muszę? A, tu jest dźwignia, nie zauważyłem jej.
Mam ci pogratulować pociągnięcia dźwigni? To dźwignia, nie projekt naukowy.
Aha, nie musisz być taki okropny, wiesz? Wredny dla ludzi. Teraz muszę iść tu do góry, czy wyjść po prostu? Nie, to jest jakiś wichajster. Pociągnij drugą dźwignię. A pytanie, gdzie jest druga dźwignia? Czy ja już mogę iść tutaj na prawo? Pociągnij. Znajdź, czego szukasz. Halo? Halo, halo? Tutaj nie ma. Czy gdzieś minąłem? Ej, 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 tu na dole? Nie no, przecież to nie jest dźwignia ta, co trzeba. Tu jest zamknięte, przecież tam pociągnąłem już. A tam u góry to nie jest dźwignia, przynajmniej tak mówili. No tam pociągnąłem, a ta co jest? Co z tą? E, ej, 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 ej. Ja tu dźwigni nie widzę drugiej. Co jest stało? Tu jest ta dźwignia? Nie. Ale gdzieś musi być. Tu jest jedna pociągnięta, tu jest druga pociągnięta, tam jest jakiś wichajster, tu jest trzecia pociągnięta, która też nam nic nie daje w zasadzie. Znajdź... Pociągnij drugą dźwignię. Czy mi się gra zepsuła?
Może tu na dół mam iść? Nie, tu jest zamknięte. Ej, halo. Przepraszam bardzo. Mógłby ktoś to naprawić? A może mam to coś u góry zepsuć bombą? Ej, spróbujemy. Chyba że tu gdzieś dźwignia jest na boki schowana. Ej, ej, halo. Ja nie wiem, co mam dalej zrobić. Wszystkie dźwignie wciśnięte, a on dalej ten. No tu nie ma nigdzie, no. Co ja mam tutaj szukać? Może gdzieś tutaj jej nie widzę po prostu. Albo tu wystarczy. O nie, najgorzej. Wystarczyło po prostu wejść w te drzwiczki śmieszne. Dobra, dawaj mi tych przeciwników. I co, i to tyle?
Uuu, znalazłaś drugą.
A.
Jaka z ciebie bystrzula.
Jaki fart! Widzieliście, tam mieliśmy chyba do wyboru sześć czy siedem dźwigni, a trafiłem akurat na tą właściwą.
Wcześniej zablokowana droga staje otworem. Najwyraźniej zawsze dostajesz to, czego pragniesz.
Jaka beka.
Podoba mi się to. Może jednak się dogadamy. Co o tym myślisz?
Nie, stary, wiesz, nie. Ja, ja ten, ja, ja stąd muszę wyjść. Tak. Właśnie to muszę zrobić. Tu nam się odblokowało przejście. Nie, no to my już klikaliśmy. Czy ja muszę się bardzo daleko cofnąć, czy tak odrobinę daleko? Ja muszę się cofnąć tutaj. Nie. Tam, tak, dobrze. Dobrze się wlazłem. Możemy tu sobie podkładać bomby cztery.
Ha, nie tak szybko!
O ty oszuście, no. A już byłem pewny, że to już koniec. Nie, źle bombę położyłem. <gasps> Jest jakiś gościu, który bomby kładzie. No po prostu taki typowy bombiarz. Dobra, ten zginie. Ktoś bomby kładzie, halo. Co za burak, no. Po prostu umarł. Dobra, tu coś dostaliśmy. Ja bym chciał właśnie o to dostać. Ten power up może mi się przydać, jakbym chociaż trafił nim. I przydałoby mi się, jakbym dostał wzmocnienie, tak, o to mi chodzi. O te. Właśnie te... Nie, proszę, nie. Zżar ją! A zapominam zawsze, że oni zżerają te bomby. Cyk. No wlazł we mnie, ja myślałem, że go to zatrzyma chociaż na chwilę, a nie...
Kurczę, postaraj się bardziej.
Zamknij się, człowieku. Wziął sobie power upa jakby nigdy nic.
Dobra, wezmę to, wezmę to, wezmę to. Moje. Moje wszystko. Nie ma tak łatwo, mi nic nie odbierzecie. E, kolego. O cię pan. Zdążyłem! Tego bombiarza będzie łatwo zabić, po prostu położyć bombę koło niego i on powinien sobie właśnie umrzeć. Ale tego pana... No i ugryzł, a ja głupi wlazłem w niego, no. Tego gościa będzie ciężko zabić. Czekajcie, zamrozimy go. No nie, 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 nie właź w niego, nie właź. Przecież on stał jeden klocek dalej ode mnie. Dobra, tu sobie połóżmy te dwie bomby i coś odkryjmy chociaż. Ja bym chciał właśnie o moce, moce, moce. Bomby mi nie są potrzebne, potrzebne mi są moce. I życie. Życie też by się przydało. Za życie to bym zabił, jak to się mówi. Zdążyłem! Nie, nie możesz. Nie możesz jej zjeść. Nie możesz jej... Czemu on zginął? Halo? Pardonsik. Weź, weź, zostaw mi to, dzięki. Ej, ej, kolego, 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 kolego. Dobra, tego udało nam się ubić. Myślałem, że ten zje tą bombę, ale nie, jednak nie. Power upa możemy użyć na niego. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Powiedziałem, stój tu. Cyk. No i zdążył uciec. Po co mi ten power up, jak on nie żyje? Wcześniej jakoś udało mi się tym power upem zabić człowieka, a teraz jakoś tak nic nie idzie. Dobra, tego zamroziliśmy. Ta petryfikacja jest dwa razy lepsza niż te, te wybuchy śmieszne. A tego jakby mi się udało dobrze zamknąć. Właśnie teraz to powinno mi się udać. Okej. I to tyle.
Słuchaj, wiem, że ta cała szopka, przyłącz się do mnie, zabijcie ją, przyłącz się do mnie, może sprawiać wrażenie, jakbym miał zaburzenia dwubiegunowe, ale przyłączysz się do mnie mimo to?
Yy, wiesz co, myślę, że bardzo chętnie bym to zrobił, gdyby nie fakt, że próbowałeś mnie zabić zbyt często.
Nic tu nie ma, a ona wciąż szuka. Jakby... Czekaj, co jest w tych kadziach? Strzępy dusz? Wspomnienia? Kawałki mózgu? Cokolwiek w nich jest, ona tego pragnie, więc ja chcę to zniszczyć. Bo taki już jestem.
Cokolwiek w tym jest, nie pozwolę ci na to.
Sługi, do dzieła!
Yy, dobra, my jak zwykle sobie pozbierajmy coś ciekawego.
Widzę, że jej potęga rośnie. Ma nawet ultrę.
Uuu, ma nawet ultrę, to lubię. Dobra, panowie, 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 nie musimy tak agresywnie przecież.
Dobra, ja bym chciał sobie pozbierać... No teraz bardziej by mi się bomby przydały niż power-upy akurat na tą misję. Ale na to nie pogardzę tym, nie? Zawsze. Tam jest życie, więc po nie sobie cykłem, cyk. Mamy pełne żyćko.
Sługi, zniszczyć te kadzie!
Dobra, tu idzie gościu. Gościu se stanął tutaj, więc go możemy od razu wybuchnąć. Tam bym chciał się dostać, ale zrobimy tak, żeby było... <gasps> Bomby mi zabrakło, widzicie? Mówiłem, bomby mi są potrzebne, a nie jakieś tam melepety. Dobra, lecimy dalej. Tutaj jest zwykły gościu. Ten jest... Yy... Trzeba go spetryfikować pierw, żeby go ten... Bo on musi zamarznąć, nie? Po prostu, bo jak on zobaczy bombę, to... O, właśnie się odwróci, o to mi chodziło. Jednak trzeba od razu położyć bombę. Dobra, stój, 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 stój. Poszło.
Zostawcie ją i skupcie się na kadziach!
Mówisz? Skoro tak twierdzisz, to... Dobra, tu sobie użyjemy ultę na szybko. Ten gościu ma dwa życia, więc ja bym to zrobił w ten sposób. No idealnie, bo jeszcze tego ubijemy. A ten jeszcze przeżył, miał trzy życia, a nie dwa. Dobra, czy któryś tam wybuchnie zaraz? Nie. Tu jest zwyklak. Tu jest pożeracz bombek. I to chyba wszyscy.
Zniszczcie kadzie lub zgincie, próbując!
Ej, teraz jest ich więcej niż poprzednio, wow. Dobra, możemy sobie ultę naładować troszeczkę, ale nie za bardzo tak, żeby po prostu nie zginąć zbyt szybko. Dobra, tutaj wyjdzie. Tam, gdzie jest ich dwóch, to trzeba jak najszybciej ich powybijać, bo mogą być bardzo, ale to bardzo problematyczni. I mamy ultę kolejną, ale tutaj chyba ulty na razie użyć nie muszę.
Ach, teraz przywali nam z retrospekcji, co? No dobra, puszczaj klip.
A i to tyle. Czekajcie, na, na jakim my jesteśmy poziomie już? Zrobiliśmy jak po rohypnolu. Czymkolwiek to jest. Ej, w dwie minuty to robiłem chyba wcześniej, a teraz jakoś chyba... Dobra, nie wiem, nie wiem ile to zrobiłem. Tutaj mamy kliszę i mamy jeszcze nie wiem czas, więc na szybko ją sobie zrobimy.
Niegdyś była ambitną francuską modelką. Piękną i próżną. Lecz piękno pozostawione samokontroli jest autodestruktywne. Alkohol, narkotyki, seks. Ktoś mógłby ją wziąć za tanią dziwkę, gdyby to nie ona za wszystko płaciła. Nie pamięta nawet jak i czemu znalazła się w Emporium.
Odniesienie do pięknej bestii byłoby dość oklepane, prawda?
Wow.
A do diabła z tym.
Wow. No po prostu... Ym...
Obie technicznie są bestiami.
Chciałbym coś powiedzieć na temat tego, co się właśnie stało.
Pięknościami. Zobaczymy, kto w tej relacji będzie nosić spodnie.
Jak kobieta mogła zamienić się w marionetkę.
Połamana lalka czy grubaska w spandeksie?
Chyba że jej dusza wlazła w marionetkę, to jeszcze do przeżycia.
Nie mam bladego pojęcia.
Ale co? Ta historia była tak dziwna, że mi nawet ciężko jest ją... Ciężko jest jakkolwiek, kurczę, słowo nawet zgubiłem, widzicie? Nie tyle co wytłumaczyć, co ciężko mi jest zrozumieć, o co w niej chodziło do końca. Bo nie do końca rozumiem, co ona ma wspólnego z naszą marionetką, wiecie? Chyba że po prostu ze zmęczenia teraz. Yy, mogę nie rozumieć niektórych rzeczy. Aczkolwiek to było bardzo dziwne. Yy, dobra, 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 dobra. Skupmy się na grze, bo ją trzeba jednak ubić. Ale może nie w ten sposób, że ja sobie chodzę i strzelam byle gdzie. Jednak wolałbym w nią trafiać. Ona ma ten swój śmieszny atak, wy wiecie, który mi atak chodzi.
Dżentelmeni do towarzystwa i być może mordu.
Mam cię. Ty kurde... Gruba, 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 gruba. Chodź tutaj, chodź tu, chodź tutaj. No ja wiem, że ty masz te śmieszne ataki swoje, no zaraz zabiję cię wszyscy. No i ugryzł mnie, no. Dobra, wiecie co, ja nie widzę tego inaczej, jak robić ją ultem, nie? Ma nawet ultry. Nie, idź stąd. Idź stąd, grubasie. Po prostu, nie no, sorry, po prostu nie, nie wiem, jak ją zrobić, bo ona tak szybko unika moich ataków. Ona by musiała biec w moją stronę, ja bym musiał właśnie ją spetryfikować i coś takiego zrobić, ale ona nie działa na petryfikację. Ona może władnąć... A, to niezły strzał do tyłu. <gasps> Chyba że ona będzie biegła za mną. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, nie, nie wyszło mi. Cyk. Zdążyła uciec jeszcze. Nie, wydaje mi się, że to jest do zrobienia jeszcze, wiecie? Na przykład tak. No nie, bo... Ja obrerwę, no. Co za babsztyl. Dobra, zdążę, zdążę, zdążyłem, fajnie. To sobie wezmę na ultrę. Żyćko, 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 żyćko. Tutaj uderzymy, żeby ona też mogła zginąć. I zbieramy kolejną ultrę. No sorry, nie widzę innej opcji, jak to zrobić, wiecie? A jeszcze te gnoje mi zbierają te rzeczy. Siedź tu. No co ty robisz? Powaliło cię, kobito. Dlaczego zawsze musimy z nią walczyć? Nie wziąłem jeszcze tamtej rzeczy. Super. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tutaj. Powiedziałem, chodź tutaj. Dobra. Już myślałem, że mi ucieknie po prostu jakimś, nie wiem, na dół pobiegnie czy coś.
I co ty sobie wyobrażasz? <gasps> Jak to zrobiła inteligentnie, no? Ty to jesteś jednak... Ty to jesteś jednak zapaśniczką. To widać. No i, no i co ty sobie, co ty sobie wyobrażasz? Co, co ty sobą reprezentujesz, kobieto? Po prostu w tobie jest zero finezji. Musisz się nauczyć myśleć. Przede wszystkim myśleć. Dobra, chodź tutaj. Ubiłaś swojego kolegę, więc chodź tutaj. Już nie mamy co zrobić razem. Chodź, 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 chodź. Pyk. Zdążyłem pierwszy uderzyć, bo ona mnie zastunowała.
Oto upadek zapaśniczki. Ciężki, ciężki upadek. Bo jest gruba.
Aha, aha.
Gdzieś w tym, co powiedziałem, jest coś śmiesznego.
Żarty o wadze.
Próbuję to znaleźć, ale mi się nie udaje i nagle poziom się kończy.
Zawsze na propsie. Niespodziewany, jak on to wymyślił. Zrobiliśmy to w trzy minuty i dwadzieścia osiem. Wydaje mi się, że wcześniej zrobiliśmy szybciej. A to będzie ostatni poziom, który zrobimy sobie w następnym odcinku. A ja się na razie z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć!